Witajcie moi drodzy. Na dzisiaj przygotowałam dla Was taki bardzo ładny, delikatny wzór. W drodze wyjątku nie jest to wzór ażurowy. Jednak potrafię również dziergać inne wzory, nie tylko ażurowe. Ten wzór składa się z 6 oczek raportu. Na raport potrzebujemy 6 oczek, a więc liczba oczek, którą potrzebujesz, musi być podzielona przez 6. Ja w tej chwili tutaj mam na drutach 23 oczka. Tak, 23. 18 oczek na raport plus dwa oczka brzegowe plus 3 pomiędzy. Ten wzór jest bardzo łatwy do dziergania. To jest jego prawa strona. Widzicie, że tutaj są same oczka prawe pomiędzy. A tu są te oczka takie jakby przekręcone. Ja nie wiem, jak to się nazywa, ten sposób dziergania tych oczek. Jeżeli któraś z Was wie, to będę bardzo wdzięczna, jeżeli mi to na dole w komentarzach napiszecie. Będę się bardzo cieszyła. To jest lewa strona tego wzoru. Nie jest za ciekawa, więc uważam, że wzór ten nie nadaje się na szaliki. No chyba że ten szalik będziemy robiły podwójnie. Ok. Zaraz zobaczycie, że ten wzór jest bardzo łatwy do dziergania. No i możemy w tej chwili zacząć. Mam nadzieję, że przez to słońce jest dosyć dobrze widać ten wzór. Czasami to zależy od wełny, jaki kolor wełna ma. Na przykład te ciemne wełny już postanowiłam, że nie będę nimi robiła, żeby dla Was pokazywać, bo to później na wideo nie jest za ciekawe. Ok, pierwsze oczko u mnie zawsze jest oczkiem brzegowym, to zdejmuję, nie przerabiam. Trzy kolejne oczka to są oczka prawe, całkiem normalnie przerabiamy je na prawo. Następnie mamy te trzy oczka, które są takie jakby przekręcone. Wkuwamy naszą prawą igłę, prawy drut pomiędzy pierwsze i drugie oczko.
i przeciągamy nić. Zostawiamy to pierwsze oczko jeszcze na drucie. I ta przeciągnięta nić jest tutaj na prawym drucie, który wkuwamy w pierwsze oczko i przerabiamy je całkiem normalnie na prawo i w tej chwili spuszczamy. I znowu pomiędzy drugie a trzecie oczko nić przeciągamy, wkuwamy się całkiem normalnie w to pierwsze tu oczko, całkiem normalnie i przerabiamy prawe oczko i spuszczamy. I jeszcze raz przeciągamy, wkuwamy się i robimy prawe oczko i dopiero teraz wyciągamy ten nasz lewy drut. Kolejne trzy oczka są znowu oczkami prawymi, te przerabiamy całkiem normalnie na prawo. No i znowu mamy pomiędzy pierwszym a drugim oczkiem wkuwamy się, przeciągamy naszą nić, zostawiamy jeszcze to oczko na drucie, przerabiamy to oczko całkiem normalnie na prawo i dopiero teraz spuszczamy. I jeszcze raz przeciągamy, przerabiamy to oczko na prawo i dopiero wyciągamy ten drut lewy. I jeszcze raz. Pomiędzy pierwszym a drugim oczkiem wkuwamy się prawym drutem. Widzicie, tak to wygląda od tej lewej strony. Tą nić przeciągamy pomiędzy tymi dwoma oczkami. Ona w tej chwili jest na prawym... Moment, nos mnie zaswędził. Ona w tej chwili jest na prawym drucie. Wkuwamy się całkiem normalnie oczko pierwsze i przeciągamy je, robiąc prawe oczko i drut wyciągamy. Kolejne trzy oczka są znowu oczkami prawymi, które przerabiamy całkiem normalnie na prawo. I tu mamy znowu pomiędzy dwoma oczkami wkuwamy się, przeciągamy, robimy prawe oczko i igłę wyciągamy. I jeszcze raz prawe i ostatni raz. Raz i dwa. Ostatnie trzy oczka są oczkami prawymi. Ja w tej chwili pomyślałam o tym, że to można również robić z czterema oczkami, z dwoma oczkami. To już naprawdę jest uzależnione od Was, jak szerokie chcecie mieć te raporty.
My tutaj mamy po 3, wydaje mi się, że po 2 również by bardzo ładnie wyglądało. To wtedy by wyglądało tak bardziej jak ściągacz, można powiedzieć. Ok, to był rząd pierwszy. Teraz robimy rząd drugi, który jest również bardzo łatwy. Pierwsze oczko brzegowe zdejmujemy, nie przerabiamy. Kolejne 3 oczka są oczkami lewymi. Te przerabiamy całkiem normalnie na lewo. No i w tej chwili mamy tutaj 3 razy po 2 oczka. A więc mamy po jednym oczku za dużo. 3 oczka tu są, mamy za dużo. Kładziemy nić z przodu i przerabiamy 2 oczka razem na lewo. Drugi raz 2 oczka razem na lewo i trzeci raz. Znowu 3 normalne oczka przerobione na lewo i znowu 2 oczka razem na lewo. 2 oczka razem na lewo i jeszcze raz, trzeci raz, 2 oczka razem na lewo. Teraz 3 normalnie przerobione oczka na lewo i jeszcze raz te 2 oczka przerabiamy na lewo. Kolejne 2 oczka, jak widzicie, znowu przerabiamy na lewo i trzeci raz, momencik, trzeci raz 2 oczka na lewo. No i u mnie są ostatnie 3, które przerabiam całkiem normalnie na lewo i oczko brzegowe. Jak widzicie, tutaj w tym momencie zakończyłam te 2 rzędy. Teraz trzeci rząd robicie tak samo jak pierwszy, czwarty tak samo jak drugi i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy tutaj żadnego szkicu, bo tak jak powiedziałam, ja nie wiem, jak te oczka nawet się nazywają, te skręcone. Dlatego proponuję, żebyście sobie to zapisywały. Ten wzór jest tak łatwy, że można go sobie na kartce zapisać, jak robić. Ja to kiedyś tak robiłam, że pisałam sobie na przykład rząd pierwszy, 3 oczka prawe, 3 oczka lewe i tak dalej, i tak dalej. Rząd drugi przykładowo, wszystkie oczka tak jak schodzą z drutu. Mam nadzieję, że nie będziecie miały z tym kłopotu. Jeżeli ktoś z Was wie, jak te oczka się nazywają, to będę bardzo wdzięczna, jeżeli mi to napiszecie. To tyle na dzisiaj.
Myślę, że dzisiaj już nic więcej nie nagram, bo słońce wyszło nareszcie i chciałabym troszeczkę porobić w ogrodzie. Ten wzór zaraz wstawię na YouTube i będę się cieszyła, jeżeli znowu u mnie zagościcie. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Na razie, cześć, pa.